Andrzej!
Witajcie.
Ja to się chciałam tylko pokazać, co ty zrobiłeś.
Co?
Milimetr.
No bo ja jestem idealnym kierowcą, no patrz. Patrzcie na żyletki, nie? <laughs> No, także jesteśmy w Bielsku-Białej na stacji B P.
Może chcecie dowód, albo nie, nie, nic.
Więc sobie będziemy tankować. Czekamy jeszcze w kolejce, ponieważ przed nami są jacyś ludzie, którzy tankują. No.
Teraz już jest w domu, nawet zaczęła do pracy chodzić, no ale kurczę, znowu za dużo za próbuje biegać.
Że jak ktoś jest z Bielska-Białej, to jesteśmy na stacji benzynowej B P. E, tutaj przy ulicy Żywieckiej, na skręcie na ulicę, na ulicę Krakowską.
Dzień dobry, a
Dzień dobry. No, klienci, przyszliśmy zatankować.
Ale nie można nagrywać.
Ale my nagrywamy siebie, proszę zobaczyć.
O, tutaj nagrywamy O.
Siebie. A, a poza tym jesteśmy dziennikarzami.
Okej, rozumiem, tylko że...
Hmm. Żadnych problemów nie chcemy robić. Przyjechaliśmy zatankować po prostu.
W porządku, tylko nie można jakby nagrywać.
Jak wejdziemy do środka, to będziemy... Jesteśmy profesjonalnymi dziennikarzami, nie nagrywamy twarzy pracowników, więc proszę się nie obawiać. No. A kto jest?
Mi się niechcący kamera włączyła.
Aha.
Teraz już można, nie?
No, tak, chyba tak. Chyba tak. Także jak widzicie, tylko nie na Orlenie. E, płacimy pieniędzmi takimi drobniejszymi.
A to pewnie ten, pewnie myśleli, że a to tylko Orleny w Polsce.
No.
Ale w środku mógłby pan już.
Ale,
Ale tylko pan siebie.
Ale my nikogo
Nie, nie nagrywamy twarzy.
To tutaj nic nie nagrywamy.
Jesteśmy jak najbardziej profesjonalni. No, także już tam idę zobaczyć, czy już pan tankuje przed nami, który jest.
No, tam się... Słucham? E, no, zaczynają liczyć, a, a się tam bali, że będziemy im twarzy nagrywać pracownikom, no ale no, no nie, nie
Podłączyć kamery, zamknąć drzwi.
Tankowałeś?
Ja
jesteśmy tacy.
Ładnie
tankowałem.
No, oczywiście.
zrobiła.
No, każdy normalny wie, że nie, nie, nie nagrywamy twarzy, bo
Jakby nie mam pośpiechu żeby się śpieszyć.
Widziałeś, jak Andrzej auto
jak widzą za
Za,
zaparkował?
filmiki, tak, to
No, no
zatankować
widać, że
dokładnie, tak.
Widziałeś, jak Andrzej auto zaparkował?
nie za ostatnie jedenaście
nie ma żadnych twarzy.
Zatrzymał, to idź zobacz z tamtej strony.
złotych po prostu, no ale...
<laughs> Chodź.
Chodź, pokażę.
Nie, na zderzaku prawie, nie? No, elegancko.
<laughs> No, no cóż, no kurczę, no.
Dobrze, nie?
Dokładnie.
Ja mam wyczucie. <laughs> No to co, idziemy do środka, sprawdzę, czy auto zamknąłem. Jak widzicie, jest już Marek dojechał do nas. Robię sobie transmisję na YouTube, wiesz?
Mhm.
No, no.
Witajcie bardzo serdecznie. E, to już teraz zaczynamy na Czujnym. Witajcie kochani bardzo serdecznie. Marek Marecki-Majcher dla portalu czujny kropka p l. Jest ze mną Andrzej z redakcji Rebel dwadzieścia cztery. E, kochani, co tu się dzieje, co tu się dzieje?
Witajcie, cześć.
To nie jest tak, że tylko i wyłącznie w dzisiejszym będzie blokowanie. E, kochani, teraz taki piękny zagraniczny też, kochani, przyłącza się do akcji przeciwko drogim paliwom. W Bielsku-Białej jesteśmy. Zobaczmy, co się dzieje. Znowu
Wejdziemy sobie na stację.
paliwo. Co się dzieje?
O, to...
Który to to pan wam, jak nie zamiast kurw na paliwo, cenę paliw, to miał kurs przeciwko Polakom? Który to tu?
Nie wiem, ja nie znam, dlatego ja wszystkich znam, co ma wpływ na paliwo.
Już poszedł? To dobrze.
A w ogóle na drożyznę w Polsce.
No więc jest bardzo ten... Jak to tam mogę widzieć?
No nic, mają taką pewną maszynę do liczenia drogi.
Do liczenia maszyna jest. Maszynę mają sprawną do...
Ale żadne kawy się na...
A to widzicie, kochani, narodowy operator paliw i zarazem hurtownik, hurtownik, kochani, nie pomyślał o tym, amerykański już pomyślał.
Może pan powtórzy to.
Dużo gdzie to się już? A tam gdzie się mieści?
To wszystko?
Przepraszam.
Dyszka.
A nie ma pan rozmiennika?
Rozmiennik nie, ale wydać mogę.
No, potrzebuję takie żółciaczki. Nie macie takich
<laughs> Potrzebujemy klepaków z powrotem.
klepaków, no bo żeśmy wszystkie wydali i teraz przydają się na następną stację.
Powiem, że średnio.
Co?
Średnio macie klepaków, naprawdę?
Kurde, no będę tak ładnie płacił. No, rozmień mi pan.
A panu śmiesznie jest.
A ile, a ile musisz zapłacić?
A panu nie jest śmiesznie?
Dychę.
Jak się panu cena paliwa podoba na stacji?
A to nie, dychy nie mam. Dychy nie mam, biedna jestem.
Tam jeszcze
Dobrze, panie.
Jak widzicie, nawet zwierzątka piękne z nami są.
Czekaj, bo mi się pyta, czy to jest... Pani, pani mi się pyta, czy jest przeliczone te pieniądze z tego.
Świetnie, mam postawę, prawo pracowe.
Nie wiem, bo tam może być kilka więcej, albo mniej, to pani dopłaca wtedy, nie?
No, ma pani coś mocniej?
Bo jeszcze mamy, nie? A to pan nie wie? Ja nie wiem, jeszcze pani przeliczy przecież.
Ale ja nie jestem przecież, ja się chciałem zapytać, czy maszyna do liczenia pieniędzy jest od dzisiaj, czy na przykład jest ona była wcześniej. Uważa pani, robi z tego problem.
Nie możemy w ogóle rozmawiać z dziennikarzami. Takie mamy zasady.
Strasznie jesteście steroryzowani.
A z obywatelem mogą? A z obywatelem jako obywatel.
Dobrze, już nie jestem dziennikarzem, już jestem obywatelem, no.
Tak ciekawe.
Ja z miłością, serduszkiem na tacy to pani, a panie tak tu normalnie.
A to źle, bo mamy serce wielkie dla całej Polski.
Pani Małgorzato, czy ta maszyna od zawsze tu była?
Od zawsze.
Od zawsze. No i o co tyle awantury może pani, no co no.
No pan robi jakieś awantury.
Kochani, akcja protestacyjna, e, płacimy drobniakami w ramach protestu przeciwko cen paliwa. Wszędzie się sprawdzi, nie sprawdzi się natomiast w Bielsku Białej na ulicy Żywieckiej na B P. Ha, B P jest taka ha, fajna, amerykańska,
Tak.
Chyba że, chyba że ludzie, y, naj, do najbiedniejszych ludzi przekaz, y, najbiedniejsi ludzie mogą płacić kartą.
nie?
Jak na przykład mają tylko trzydzieści groszy czy dwadzieścia groszy na karcie i nią zapłacą, no to ja nie wiem, czy coś się będzie bardziej opłacało.
No właśnie, właśnie, właśnie.
No. Tam jakaś prowizja?
Bo prowizja...
E, jeżeli chcecie, jeżeli chcecie, że tak powiem, e, ile jest prowizji na karcie?
Z pięćdziesiąt groszy?
Nie, mniej
Nie no, chyba
Nie?
więcej.
więcej.
Więcej?
Więcej?
Ile jest? No nie wiem.
Nie wiem, ja dawno
Nie
Nie mam
temu
wiem, czy
pojęcia.
używałam terminala.
procentowo, ale coś jest minimalne właśnie, nie?
To było jeszcze na początkach terminale powstawały. Ale wtedy to było nieopłacalne bardzo, jeżeli nawet ktoś za pięć złotych płacił, a co dopiero jeżeli ktoś by zapłacił trzydzieści groszy kartą, nie?
No. No cóż.
Co to jest najtańsze na tej stacji? A co jest najtańszym produktem, bo mnie nie stać na, na drogi.
Może zapałki.
Zapałki.
Zapałki? A po ile są zapałki?
Zawsze były po dwadzieścia groszy, jak znam stację, może być za pięćdziesiąt.
Może tak być.
Po, po dziesięć zawsze było. Zawsze po dziesięć było.
To ja chyba kupię paczkę zapałek, bo mi się przyda do kominka na zimę.
Kup paczkę zapałek.
Czymś trzeba chrust podpalać.
No cóż, kochani, cóż za miła niespodzianka, czy miła, nie miła niespodzianka, mianowicie po lokalni patrioci w Bielsku Białej, tu gdzie się zaczęło, kochani, tu z Bielska Białej właśnie, lokalni patrioci, byłeś, Andrzej, też na tym proteście, tak?
Tak. Ale też...
Byłem, chociaż powiem ci, że byłem zawiedziony, iż e, czekał tam już T V N, więc dla mnie to była śmierdząca czosnkiem akcja.
To tu się wszystko zaczęło, tu się wszy... No. A właśnie, to jest, kochani, to jest, kochani, ta sytuacja, o której już mówiłem, że różne tutaj e, politycy systemowi próbują to zagospodarowywać, bo jak się pojawiają systemowe media, to znaczy, że mogły w tym maczać palce paluchy swoje brudne systemowe, systemowe partie. Protest jest oddolny, narodowy.
Dokładnie. Dlatego zrobiliśmy dzisiaj o czternastej trzydzieści taki swój.
Na... A, bo gdzieś politycy robią gdzieś swoje, tak? To ja nawet nie wiedziałem, że politycy coś robią swojego, ale jak to politycy zawsze się lubią podczepiać pod dobre pomysły narodu.
No, no ja nie wiem, no.
Natomiast faktycznie dzisiaj, kochani, żeby nie było smutno samym orlenowcom, to dzisiaj także drobno płacenie jest i na stacji.
Że pójdę sobie po wodę. Słucham? Że pójdę sobie po wodę. No i co, ja się z wami rozłączę. Tam obserwujcie Rebel dwadzieścia cztery, obserwujcie także Czujnego. No i tyle. Cześć.